Siema internet, z tej strony Szaman z ekipy To ja go tnę, po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siemano.
W całym tym zamieszaniu i skakaniu mówiąc o gadach zapomnieliśmy o troglodytach i o trenach przy okazji. Nim zaczniemy, zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, lajkowania filmów i pisania w komentarzach, o czym chcielibyście posłuchać. Oprócz tego śledźcie nas w mediach społecznościowych, takich jak Facebook i Instagram. No i wspierajcie na Patronite, dzięki czemu dostaniecie dostęp do materiałów przed innymi oraz tych, które nie będą nigdy opublikowane. A dzięki Waszej pomocy będziemy mogli docierać do Was z filmami najlepszej jakości. Pamiętacie Saruków? To ci, co wyhodowali większość gadzich ras. W pewnym momencie swojej ekspansji trafili na Podmrok i powiedzieli sobie: hej, skoro mamy jaszczuroludzi, świetnych wojowników do walki na lądzie, ptera ludzi do walki w powietrzu, asabisy do walki na pustyni, Yuan-Ti jako generałów naszych armii, nagi do pilnowania naszej magii. Przy okazji powstali Ofidianie, którzy byli świetnymi niewolnikami. Morza nas nie interesują, to brakuje nam czegoś, co podbije Podmrok. Nie do końca tak to wyglądało, bo to nie jest tak, że wszyscy Sarukowie wynajdowali wszystko. Ci z Okot wyhodowali Asabisy, ci z Mhairshaulk wyhodowali ptera ludzi i tak dalej. No ale ktoś, kto łaziłby po Podmroku, był potrzebny. No i wyhodowano troglodytów. Zrobili to ci Sarukowie z Mhairshaulku, więc wiecie, do kogo mieć pretensje i w którą stronę hejt kierować. Troglodyci przynosili wieści o napotykanych rasach aboletów i ilitidów. Stanowić one mogły zagrożenie do rozrastającego się imperium gadów, zwłaszcza dla jego podziemnej części, która dziś jest zwana wężowymi głębinami. W końcu imperia Saruków upadły. Troglodyci, wolni od swych dawnych panów, udali się do Podmroku, gdzie rozpierzchli się, rozmnożyli i stanowią dziś zagrożenie dla każdego, kto chciałby się tam udać. Gdy Mhairshaulk upadło, na jego miejscu wyrosło inne imperium, również gadzie. Inni wyzwoleńcy, Yuan-Ti, założyli Serpentes, które kultywowało wiele tradycji po Sarukach. Jedną z nich było niewolenie ras i hodowanie nowych. Wychwycili więc sporo troglodytów, którzy mieli służyć w ich armiach. Zauważyli jednak, że wiele im brakuje, szczególnie jeśli chodzi o walkę wręcz. Troglodyci są świetnymi zwiadowcami i siłą zaczepną, ale gorzej, jeśli chodzi o starcie w bliskiej odległości i utrzymanie linii. Trzeba było coś z tym zrobić. Jednakże, ponieważ magia Saruków umożliwiająca wprowadzenie zmian w łuskowych rasach była już dawno zapomniana, Yuan-Ti przeszli do hodowli naturalnej. Zaczęli krzyżować najsilniejszych troglodytów z najsilniejszymi jaszczuroludźmi, zaś złożone przez samice jaja traktować cały czas czarem siła byka. Efektem tego byli trenowie, o wiele silniejsi fizycznie, lecz głupsi od obojga swoich rodziców. Obie rasy były wykorzystywane do rozciągnięcia granic Imperium Serpentes, jednak i one upadło, o czym mogliście posłuchać w filmie o rodach Yuan-Ti. Trenowie zostali sprzedani wielu stworzeniom i kulturom w zamian za złoto i magię.
Problemem był jednak nieznośny zapach towarzyszący tym stworzeniom, więc ostatecznie wszystkie zostały wypuszczone na wolność, choć rody Yuan-Ti nadal utrzymują pewne grupki na swych usługach. Ci wypuszczeni zaczęli tworzyć kompanię najemników, choć kontrolę nad nimi przejęli właśnie troglodyci. Treni, czy trenowie, jak kto woli, są mistrzami walki w pierwszej linii, zaś troglodyci to doskonały DPS miotający oszczepami z daleka. Ci drudzy są oprócz tego mistrzami zastawiania pułapek, więc gdy nie mają trenów pod ręką, przygotowują zasadzkę do pierwszej linii, wysyłając swoich pobratymców z maczugami, gdy odpowiednia grupa rzuca oszczepy. Trenowie zaś, walczący bez troglodytów, robią huzia na juzia, frontalny atak z wiatbojem i zadeptać wroga, bo szkoda czasu. Przy czym niektórzy z nich strzelają z dystansu z łuku. Niedoświadczony obserwator nie zauważy jednak różnicy między tymi rasami, choć troglodyci są nieco mniej postawni i nieco bardziej inteligentni. Są niżsi niż ludzie, choć mają bardzo długie ręce. Chodzą w lekkim przykucu, wykorzystując długi ogon do utrzymania równowagi. Treni są wyżsi i bardziej muskularni. Ich ogon jest dłuższy, zaś kończyny bardziej proporcjonalne do reszty ciała. Nienawidzą wszystkich inteligentnych stworzeń, dlatego że sami są nienawidzeni. Nieważne, czy jesteś dobry, czy zły, u troglodytów i trenów masz przejebany. Choć ci drudzy są akceptowani przez Yuan-Ti, dlatego też rasy te wolą trzymać się z dala od innych i zabijać każdego, kto wejdzie na ich teren. Jednakże, ponieważ obie te rasy przez wieki zostały przyzwyczajone do służenia, dziś rządzi nimi najsilniejszy, choć często podążają za jakąś potężną kreaturą, np. nagą, która postanowi nimi zawładnąć. Nie kwestionują rozkazów swego wodza. Jak wódz mówi, że trzeba najechać w kogoś, to widocznie tak musi być. Ja też wierzę w karmę. Jak komuś robię coś złego, to widocznie karma wreszcie go dopadła, bo sobie czymś na to zasłużył. Troglodyci mają obsesję na punkcie stali. Sami jej nie wytwarzają, ale napadają na tych, którzy posiadają taką technologię. Przeważnie ich celem są rasy zamieszkujące Podmrok, od których kradną pancerze i broń. Pierwsi udział w łupach dostają najpotężniejsi wojownicy, na końcu zaś słabe uszy. Trenowie też mają takiego hopla na punkcie stali, chociaż jedyne co zachowują dla siebie to stalowe miecze oburęczne. Oprócz stali pragną podboju i bycia najedzonymi. Dlatego oddają cześć Laogzedowi, bogu ropusze, o którym opowiem wam innym razem. Ich bóg nie daje im nic poza żądzą podboju, zdobywania i bycia najedzonym. A im to odpowiada, bo chcą być tak grubi i nażarci jak Laogzed. Jednak bez broni też są niebezpieczni, ponieważ obie rasy świetnie posługują się zębami i pazurami. Minusem jest nielubienie światła, ponieważ troglodyci i trenowie dostają utrudnienie w testach ataku, rzutów obronnych i w percepcji, jeśli mają do czynienia ze światłem dnia. Ich skóra jest szaro-brązowa, dzięki niej zyskują ułatwienie w ukrywaniu się w jaskiniach, no ogólnie pod ziemią.
Trenowie nie zostali przerobieni na piątą edycję, więc granie takowym musisz ustalić ze swoim mistrzem gry. Natomiast troglodyci dostają bonus plus 2 do budowy i plus 1 do siły. Jeśli chodzi o dowodzenie w plemieniu, to liczy się siła i brutalność. Im więcej, tym większa szansa, że zostaniesz wodzem. Nie patrzą przy tym na płeć, więc możesz być babeczką i nadal prowadzić troglodytów do boju. Większość kobiet i tak tym słowem określa swojego męża, więc w sumie mnie to nie dziwi. No dobra, wódz rządzi tak jak długo, aż nie padnie w boju albo zdrowie uniemożliwi mu dowodzenie. Wtedy też wybiera się nowego wodza, którym zostaje przeważnie młody osobnik. Walczy każdy. Nie ma tam miejsca dla pacyfistów czy ogólnie kogokolwiek, kto nigdy nie walczył, bo samice wojują u boku samców, zaś młodzi dołączają do liczących 20 do 30 osobników grup wypadowych, gdy tylko nauczą się trzymać broń. Jednak każde plemię ma pewnych osobników rzadko wykorzystywanych w boju w pierwszym szeregu, których zadaniem jest polowanie i zbieractwo. No bo co innego napierdalanie się, a co innego wyżywienie plemienia. Zamiast tego polują w podmroku, prowadzą grupy wojowników do boju, wskazując najlepszą drogę i zdobywają jedzonko. Co do ich miejsca zamieszkania, to nie ma co wybrzydzać i oczekiwać apartamentów czy jakichkolwiek budowli. System połączonych ze sobą tunelami jaskiń jest w porządku. Dlaczego? Ponieważ w razie czego można takowy śmiało porzucić bez rozczulania się, że jeszcze kredyt niespłacony czy coś w tym stylu. W jaskiniach zaś jest niezwykle brudno, ponieważ ani troglodyci, ani trenowie nie dbają o porządek. Wszędzie walają się nieczystości, wpółzjedzone ciała i stęchła woda. Poza wodzem żaden troglodyta czy tren nie uznaje jednej części jaskini za swój dom. Jesteś zmęczony, to się kładziesz na ziemi. Za poduszkę możesz sobie wziąć tego krasnoluda, którego zabiłeś tydzień temu i połowicznie zjadłeś. Podejście do rodzin jest takie, że twoją rodziną jest twoje plemię. Nie masz jakichś szczególnych przyjaciół, chociaż partnera wybierasz do śmierci. Twoje, jego czy was obojga. Jak owdowiejesz, to możesz sobie wziąć nowego. This is the way. Jak zawsze ich życie zaczyna się od jaja. Samica składa je w skórzanej siatce, umieszczając w płynącej przez jaskinię rzece czy strumieniu. Dlaczego? Ponieważ troglodyci i trenowie lubią, jak jest wilgotno i zimno. Na 2 dni przed wykluciem jaja są wyciągane z wody, żeby wyschły. I młode musiało się natrudzić trochę z przebiciem się. Teraz pytacie, szaman, a co będzie, jak się troglodyta skuma z trenem i będą mieć dzieci? Dzieci nie staną się miksem, tylko mają równo 50% szans, żeby być albo trenem, albo troglodytą. Jednak mali trenowie po wykluciu od razu są odciągani na bok, żeby nie uszkodzić małych troglodytów dzięki przewadze masy i siły. Wychowaniem nie zajmują się rodzice, ale całe plemię. Dzięki temu młody nabiera maksymalnej ilości umiejętności od najlepszych członków plemienia. Młody obu ras już w wieku 2 lat potrafią łazić i trzymać broń. Od tego momentu aż do pełnoletności, czyli 15 roku życia, są ćwiczone w walce i zachęcane do napierdalania się między sobą. Gdy podrosną nieco, otrzymają broń ze stali i zostaną wysłane na polowanie z łowcami plemienia. Nie dostają wyszukanych imion, bo nie mają do tego głowy. Ich rodzice za to nadają im imiona opisujące ich cechy, typu ten, który ma jasny ogon, albo ten, który się skrada, albo ten, który lubi skakać, ten, który ukradł sąsiadowi jabłka z sadu. Krótkopalcy, szerokooki czy gaduła. Ich klany też mają nazwy specyficzne, typu ci, którzy dużo jedzą, ci, którzy mają twarde głowy. Później do imienia dodają nazwę klanu i wychodzi na przykład ten, który się skrada z tych, którzy zjadają gnomy. Czasem biorą imiona od kultur, z którymi mają do czynienia, jeśli nie żyją ze swoim plemieniem. Nie zdziwcie się więc, jeśli spotkacie na swojej drodze troglodytę czy trena o imieniu Bruenor czy Forandil. I właśnie, mówią w specyficznej odmianie smoczego, który można uznać za osobny język troglodyci. I nie mają problemu ze wspólnym. Większość z nich ginie w walce. Nieliczni, którzy dożywają starości, cenieni są za mądrość i wiedzę i przeważnie stają się doradcami wodzów. A nie żyją długo, bo maks 50 lat, więc szału nie ma. Każdy, kto zginie, poddawany jest ceremonii, podczas której plemienni klerycy błogosławią go po raz ostatni. Następnie jest zjadany, co zwie się odnowieniem. Skąd się to wzięło? Ano od Yuan-Ti, którzy czasem robią to samo. Dzięki temu każdy zostaje w plemieniu nawet po śmierci. Jeśli chcesz zagrać troglodytą lub trenem, musisz liczyć się z tym, że będzie od ciebie waliło bardziej niż od krasnoluda, który ostatni raz się kąpał 20 lat temu i to przez przypadek. I to wali od ciebie do tego stopnia, że każdy w odległości 3 metrów od ciebie musi wykonać rzut obronny na wytrzymałość albo scheftuje na ziemię. Nie no, żartuję, będzie otruty. Twoi towarzysze, nie będący członkami twojej rasy, będą na ciebie patrzyli tak jak na jaszczuro człowieka, czyli strach przy tobie zginąć w walce, bo fakt zostania głównym daniem na uczcie na swoją cześć nie każdemu się uśmiecha, ale daje dodatkową motywację, żeby nie ginąć, nie? Mimo tego od czasu do czasu, raz na 5 ruskich lat można trafić na troglodytę lub trena podróżującego z jakąś drużyną awanturników. Troglodyci najczęściej są wojownikami, choć sporo wśród nich kleryków. Nie używają przez to magii, nie mają swoich czarów, nie ufają jej i tyle. Jednak czasem jest tak, że troglodyta zostanie odcięty od swojej społeczności, na przykład go wypierdolą. Wtedy po pierwsze staje się bardzo ciekawski i podąża nowymi ścieżkami. Przeważnie usuwani z plemienia są słabi, którzy i tak mają dużo szczęścia, ponieważ większość słabych jest zabijana. Trenowie to zwykle barbarzyńcy lub mnisi, chociaż i oni czasem obierają inną drogę życia. Jak mówiłem, nie licząc tych nielicznych, którzy opuścili swoje plemiona, troglodyci i trenowie nie lubią przedstawicieli innych ras. Najeżdżają ich siedziby bez prowokacji, czasem dla uzupełnienia zapasów, czasem tak po prostu, bo this is the way. Wszystko przez to, że tych pierwszych wyhodowali Sarukowie, tych drugich Yuan-Ti. Są więc zaprogramowani na podbój.
Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejne filmy To ja go tnę. Do zobaczenia.